Rok temu, troszkę ponad rok temu na Kasprowym szedłem ze znajomą na skiturach. Minęła nas dziewczyna, która po prostu jak szła do góry jak rakieta.
Mhm.
Spotkaliśmy się za chwilę na szczycie Kasprowego. Przedstawiła mi się Małgosia. Ja się jej przedstawiłem, przybiliśmy piątkę, dodaliśmy się na Facebooku.
Wiem, o co chodzi.
Jak podchodzisz do bezpieczeństwa, ponieważ twoje biegi solo to są często biegi graniami. W zasadzie w dużej mierze biegi graniowe. Co robisz, żeby zminimalizować ryzyko?
Zakładam możliwość odwrotu. To jest też kwestia rozumienia tego, ile ja w tym momencie mam sił i w jakich momentach ja na ten odwrót mogę sobie pozwolić, bo czasami jest tak, że odwrót może być tylko po tych samym śladzie. Więc jeżeli na przykład 30 kilometrów pokonałam, no u nas akurat to nie ma przełożenia na tą, ani na tą trasę, którą robiłam, ani na większość planowanych tras, ale po prostu muszę założyć, że ja tyle samo jestem w stanie spokojnie na siłach wrócić. Stawiam też po prostu na decyzje, których jestem pewna. Natomiast no, nigdy, no, działanie w górach to nigdy nie jest 100% zminimalizowania ryzyka. Robię po prostu co mogę. Przede wszystkim unikam. Jestem wolna na ten moment od zobowiązań terminowych, więc ja mogę sobie dostosować start do takiego terminu, kiedy warunki uznam za bardzo, bardzo, bardzo sprzyjające, bez mgieł, bez burzy.
Jakie portale śledzisz, jak chodzi o to i kiedy są warunki, kiedy faktycznie czujesz się bezpiecznie, czujesz się komfortowo wychodząc, wybiegając w góry?
To jest bardzo skomplikowany temat, bo można mówić o każdej z pór roku inaczej. Rozumiem, że teraz to dotyczy działania w zimie.
Tak, przede wszystkim. No jednak zimą góry są zdecydowanie bardziej ryzykowne niż latem.
No więc po prostu no, temat rzeka. Jeżeli miałam to uprościć i jakoś skondensować informacje, to zanim w ogóle sprawdzimy prognozy pogody, to musimy zrozumieć, że pogoda to jest zupełnie co innego niż warunki w górach. Więc może być piękne słońce, natomiast warunki śniegowe, bo tutaj głównie mam na myśli niebezpieczeństwo lawinowe, mogą być zupełnie podchwytliwe. I więc zanim w ogóle zdecydujemy się na jakiekolwiek działanie, po prostu trzeba oddać się w ręce specjalistów, iść na kurs lawinowy, Pogoda to jest ostatni element tej układanki. Warto sprawdzać prognozy dla różnych wysokości. Każda wystawa na skutek tego, jak działał wiatr, jaka jest długość nasłonecznienia, jakie były temperatury podczas opadu, kiedy to miało miejsce, to każda wystawa faktycznie może być tak, że na niej występują inne warunki, więc warto wiedzieć, na jakich formacjach poruszać się można bezpiecznie zimą. No i też mieć w głowie na uwadze taką, no to, że naprawdę nigdy do końca nie jest bezpiecznie, jeżeli nie czujemy, że rzeczywiście tą ocenę mamy adekwatną. Nie ufamy jakby do końca tej ocenie, albo w ogóle czujemy, że coś jest nie tak, to temu przeczuciu warto ufać i albo się doedukować, albo po prostu zawracać, o ile wybraliśmy dobry wariant podejściowy, bo tutaj też mogliśmy popełnić błąd.
W razie czego się
Więc no, Tatry i w góry wysokie to jest temat, którego ja uważam, że ja dalej się uczę i będę uczyła, mam nadzieję, że do końca życia i trudno powiedzieć, wiem już wszystko na ten temat i w każdych warunkach się odnajdę.
sytuacja, w której faktycznie musiałaś się wycofać.
Właściwie to no, mogę wskazać najzwyklejszy temat, kiedy pojechałam samochodem 2 godziny do Zakopanego i skończyło się na tym, że biegałam no, nie zaplanowane 30 czy tam 40 kilometrów, tylko po prostu 15, ze względu na to, że trafiłam na taki rodzaj śniegu, że no, poruszanie się w nim po prostu byłoby raz niebezpieczne właśnie przy graniach, a dwa bardzo długotrwałe. To też nie chodzi o to, żeby pojechać, biegać i skończyć na wyprawie turystycznej. Też bardzo ważne, znaczy co było kluczowe w tej kwestii, ja po prostu byłam ubrana na bieganie, a gdybym poruszała się
Okej, a musiałabyś chodzić, bo śnieg był, rozumiem, tak głęboki, że nie dało się
tak, więc to no nie dało się, dziwne, znaczy nie na całej trasie, ale generalnie właśnie tak było, plus wiatr był no, mocniejszy niż to na to się zapowiadało i ja po prostu zawróciłam bardzo szybko, bardzo szybko można się wychłodzić.
podnieść nogi wystarczająco wysoko. Tak. Można ochłodnąć, wychłodzić się.
Ja byłam lekko ubrana na lekko, a kontynuując trasę po prostu no, za dużo energii bym straciła. To się jakby nie opłacało.
Bieganie w nocy może być ryzykowne. Czy zdarzyło ci się kiedykolwiek wezwać Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe?
Nie zdarzyło mi się na szczęście. No nie miałam takiej potrzeby. No, wypadków widziałam kilka, natomiast już w trakcie, że tak powiem, ogarniania, to było już wspinaczkowe, przy działaniach jakichś wspinaczkowych, nie w moim zespole. Numer warto pamiętać, 601 100 300.
Warto mieć też aplikację na ratunek, no ale działając w górach trzeba mieć na uwadze to, że ten TOPR to nie jest 3 minuty, aż on do nas dotrze.
I nie w każdych warunkach.
I nie w każdych warunkach, i nie w nocy, dokładnie.
I nie o każdej porze dnia.
Plus no najważniejsze to, żeby jednak robić tak, żeby ten TOPR mógł sobie spokojnie pracować na ludzi, którzy naprawdę potrzebują pomocy. No, nikt nie chce doprowadzić do sytuacji awaryjnej. I no, nawet układając trasę, ja miałam to na uwadze, żeby zminimalizować to ryzyko, żebym ja samodzielnie mogła opuścić trasę, jeżeli coś będzie nie tak.
Zima, Tatry, generalnie niedźwiedzie śpią, <laughs> ale
Podobno śpią niedźwiedzie, ale nie wiem, podobno zimy są dziwne teraz, niedźwiedzie są nerwowe i no faktycznie noc w Tatrach gdzieś tam samemu to jest bardzo ciekawe przeżycie. Teraz można sobie odłożyć w głowie to zagrożenie spotkania niedźwiedzia, ale z drugiej strony no gdzieś tam zawsze człowiek czuje, że no widzi te oczka tam różne w krzokach.
w głowie te oczy się gdzieś pojawiają.
No w głowie się też pojawiają w drugiej części biegu, to już tak. I no po prostu strach trzeba zdecydować, no, żeby się nie bać. Jakby cel tej podróży jest więcej wart niż marnowanie siły na strachu. Zresztą racjonalne argumenty jednak przemawiają za tym, że no nie należy bać się tych zwierząt. Nie należy się bać. No, oczywiście też zimą możemy poruszać się po Parku Narodowym w nocy. No, latem, wiosną to już są bardziej, bardziej dyskusyjna kwestia.
Zaledwie tydzień minął od twojego dużego projektu 70-kilometrowego, ale
Così, così. Ja bym powiedziała, że to jest taki, no mówię,
względnie dużego, średniego projektu.
6,5 na 10, tak to oceniam w mojej skali.
Okej.
No, może 6,5.
W porządku. W związku z tym pytanie o twoje dalsze plany. Czy masz już coś w głowie?
Posiadam. <laughs> To są na razie moje wewnętrzne smaczki, <laughs> które sobie dojrzewają. Myślę, że przy sprzyjających okolicznościach może już w kwietniu uda mi się no, zrobić już coś, co bardziej troszeczkę jakby zaawansowanego pod kątem planowania, no i może troszeczkę bardziej wymagającego. Ale raczej nie chciała, wolę mówić o rzeczach, które zrobiłam, a nie zapowiadać je i później czuć jakąkolwiek presję. Ja lubię czuć wolność.
Ukończyć i powiedzieć.
Jestem.
<laughs> Dokładnie tak. Jak będzie dalej, nie wiem. Plany mam. Mam nadzieję, że uda mi się też je realizować za granicą, bo nie zawsze teren w Polsce jakby pozwala mi na dopasowanie do moich wyobrażeń, do skali moich wyobrażeń.
Naszym gościem była Małgosia Tomik, biegaczka ultra. Małgosiu, dziękuję Ci bardzo za przybycie do nas.
Dziękuję za zaproszenie.
Życzę dalszych sukcesów. Będziemy niecierpliwie śledzić Twoje dalsze działania.
<laughs> Myślę, że będzie dobrze.
Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.